Może jeśli ktoś nie zna, to właśnie nauczymy się naszej takiej nowej, naszej wspólnotowej pieśni o Jezu w hostii utajony. O Jezu w hostii utajony, serce moje Cię czuje, choć kryją Cię zasłony,
Podnieśmy nasze dłonie do Pana, do Jezusa Chrystusa obecnego tu w tabernakulum i w naszych sercach.
że Cię miłuję.
Ty wiesz, że Cię miłuję, Ty wiesz, że Cię miłuję, Ty wiesz, że Cię miłuję, Ty wiesz, że Cię miłuję. O Jezu w hostii utajony, serce moje Cię czuje, choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, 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 Ty wiesz, że Cię miłuję. O Jezu w hostii utajony, serce moje Cię czuje, choć kryją Cię zasłony, Ty wiesz, że Cię miłuję, ja, Ty wiesz, że Cię miłuję, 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 Ty wiesz, że Cię miłuję.
Panie, Ty wiesz, Ty wiesz, że Ciebie miłujemy, że chcemy tylko podążać za Tobą. Jesteś ukryty w hostii i w naszych sercach. Kryją Cię zasłony, ale my wierzymy, że Tu jesteś i miłujemy Cię, bo Ty nas umiłowałeś. Dlatego ufając Twoją miłość, poznając Twoje serce, mówimy: przyjdź, Panie, i działaj w nas, jak Tobie się podoba. W naszych rodzinach. <clears throat> Dotyta, dotykaj też tych, którzy są duchowo z nami połączeni, którzy prosili nas o modlitwę, za których pragniemy się wstawiać. Chcemy się modlić za wszystkich udręczonych, chorych, cierpiących, pełnych lęku, smutku, bólu, cierpienia i ran, zniewolonych, trwających w różnych grzechach, aby doświadczyli wyzwolenia, uzdrowienia w skrzydłach Twojego krzyża i w Twoim sercu. Przyjdź, Panie, objawiaj swoją moc, objawiaj nam nieustannie, kim jesteś. Jesteś dobrym Bogiem, miłosiernym i łaskawym. Jesteśmy tutaj, bo Ty tego chciałeś, tak jak za każdym razem to, to mówimy, stwierdzamy, dziękujemy. Są nowi ludzie, nowe osoby, które szukają tutaj u źródła Ciebie. Oczyszczaj ich, obmywaj, daj pociechę i nadzieję, siłę i radość i pokój. Daj o wiele więcej niż są w stanie pomieścić ich serca. Uświęć ich życie, aby ich życie było na wzór Twojego życia, aby mogli mówić: już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Żyje we mnie Chrystus. Żyje we mnie mój Pan. Przez Maryję o to wszystko prosimy i za wszystko dziękujemy. I o wszystko błagamy i za wszystko Cię wychwalamy. Wypełniaj nas ogniem Ducha Świętego. Rozpalaj jeszcze większą wiarę. Wiarę jeszcze mocniejszą, charyzmatyczną. Abyśmy byli jak ten biskup Grzegorz Cudotwórca, który wiele znaków, cudów, wspaniałych rzeczy uczynił, bo Ty w nim byłeś. On pozwolił Tobie działać sobie i przez Ciebie, i przez Niego też Ty działałeś. I w tych niewielu chrześcijanach, którzy byli wtedy tam, jaki wielki owoc. Przyjdź, Panie, przyjdź, Duchu Święty, wołaj do Ducha Świętego. Wołaj, żeby przyszedł, wołaj, żeby stąpił na Ciebie, na Twoją rodzinę. Wołaj gorąco. <clears throat> A naprawdę zobaczysz, zobaczymy znaki i cuda o wiele większe niż ci, którzy do tej pory chrześcijanie do tej pory widzieli. Jeszcze większe, jeszcze mocniejsze, jeszcze wspanialsze, które rozejdą się na cały świat, które będą ogłaszane na całym świecie.
Przyjdź, Duchu Święty. Wołaj jeszcze, jeszcze wołaj, jeszcze. Jeszcze wołaj. Maria, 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 Selem. Batcholecha malachidio, Elocha malachem. Malachi solochama, Shale Maria, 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 la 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 la, Yasenemon. Velacheno, Malchalaya Maria, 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 Maria Sono. Nisalachemai Maria Veretolo, Adonai Marifalo. Isana mene shalaneno, Adonai Mesirifol Malechetolo. Varia veria sol malechedol, Adonai malechetola. Yeshalachem aria vechanoheno, Santi rifolo, Santi rifolo. Maria Mare. Przyjdź, Duchu Święty, przez dotknienie też. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Beria sente geria Pechadias. Pan dotyka Twojego serca i zapala Twoje serce ogniem. I rozpala też wiele osób, które cierpią na ciężkie choroby nowotworowe. Za każdym razem chce uzdrawiać Chrystus. I dzisiaj też, teraz, wielu z nas choruje. Wielu z tych, którzy będą słuchali tej modlitwy, doświadczą uzdrowienia. Wiele cudów i znaków będzie, także i dzisiaj, i jutro, i pojutrze, i później. Pan uzdrawia Ciebie z choroby nowotworowej, yy, żołądka, układu pokarmowego, jelit. Masz takie zmiany też nowotworowe na skórze, masz czerniaka, masz takie plamy jasne, takie bardzo bordowe, takie brązowo-czarne też. I Pan uzdrawia cię z tych wszystkich znamion tych, z tej choroby. To jest do osoby, która będzie nas słuchała przez internet.
Pan mówi do Magdaleny, e, za rok o tej porze przed świętami, za rok właśnie o tej porze przed świętami będziesz cieszyła się synem. Nadaj mu imię Piotr Patryk. Piotr Patryk. Dwa imiona właściwie. Piotr Patryk. Pierwsze Piotr. Kiescykiena mesztykirias. Silifettulo hadia. Silifettulo bella hadia. Pan mówi, nie mów, że nie ma nadziei dla ciebie. Nie mów, że nie ma sytuacji bez wyjścia. On cię pokrzepia teraz. Daje ci moc. Oświeca, co masz czynić. Poznajesz teraz Jego wolę. To jest Jego wolą, co teraz dał ci poznać. I nie mów, zobaczę tutaj, co się będzie działo, może pośmieję się, może to jakieś głupoty, żarty, zabawa. Nie mów tak i nie myśl. To wszystko dzieje się naprawdę z miłości Chrystusa. Jest to prawdziwe i święte Jego działanie. Pan uzdrawia osobę, która ma zanik pamięci. Pan uzdrawia także osobę, która ma zanik mięśni. Choruje na taką właśnie ciężką chorobę. Silifi. Pan uzdrawia ciebie z padaczki i z cukrzycy, z tych dwóch chorób, które, na które chorujesz i cierpisz. Do Grzegorza, który jest tutaj, e, znaczy jest, właśnie będzie, może tak, bo taka myśl przyszła, że on będzie, poznanie, że on będzie tą modlitwę słuchał i w, w tym sensie będzie z nami duchowo. I Pan mówi do ciebie, bo on choruje na białaczkę, nie może chodzić, jest na wózku. Pan mówi, wstań, mój synu. Ja ci mówię, wstań, chodź, bo uzdrawiam cię z tej choroby. Chodź i świadcz o mnie. Tak mówi Pan do ciebie. Kiedy będziesz słuchał tej modlitwy, wstaniesz, będziesz drżał, trząsł się cały, ale będziesz mocno stał i będziesz chodził. Od razu będziesz chodził, od razu będziesz wielbił Boga. Cały doświadczysz uzdrowienia, ale pójdź też do lekarza, żeby lekarz dał dowód tego, że jesteś zdrowy. Ciesz się i raduj tym. Również do Eugenii, która, za którą modli się wnuczka tutaj obecna, za swoją babcię Eugenię. Pan uzdrawia ją z, ze stwardnienia rozsianego. Pan uzdrawia także Irenę, która ma częste bóle serca i częste bóle głowy.
Jest także osoba, którą Pan Jezus dzisiaj obdarowuje taką łaskę prorokowania. Ona nawet do końca nie wie, co to jest, nie rozumie jeszcze tego, ale do tego cię Chrystus powołuje już teraz, dzisiaj. Jesteś tu pierwszy raz i On cię do tego powołuje. Jeszcze do innej osoby młodej, która działa w internecie. Działaj w internecie na moją chwałę. Dlaczego jeszcze tego nie czynisz? Czyń to. Zacznij od dzisiaj. I teraz y, też Chrystus uzdrawia przez takie gorąco, ciepło i takie mrowienie też osobę, która ma poważną chorobę y, nerek i układu moczowego i spraw urologicznych też. I też do kobiety, która straciła trójkę dzieci przez poronienie. Jestem tutaj. I, moje dzie- i twoje dzieci są już w moim królestwie. One radują się, że są w królestwie i modlą się za ciebie. I Pan mówi, dzisiaj rozjaśniam twoje serce i twoją twarz. Twoja twarz będzie jaśniała pięknem moim, pięknem mojej łaski. Pan mówi, spocznij teraz i odpocznij sobie. Teraz jest czas duchowego odpoczynku. Uwalniam cię od lęku, który gnębił twoje serce od trzech i pół miesiąca. Jeszcze do osoby, która boi się, że ją wyrzucą z pracy, bo szykują się takie zmiany teraz w najbliższym czasie. Nie bój się, nie bój się tego. Ja zapewnię ci o wiele, o wiele wspanialsze, wspanialsze rozwiązanie tej sytuacji, niż myślisz. I też takie słowo, stwarzam cię na nowo. Odnawiam cię i stwarzam cię na nowo. Jest także osoba, która będzie nas słuchała przez internet bardzo daleko w Ameryce Południowej. Będzie pierwszy raz słuchała tej modlitwy, będzie modliła się za swojego męża chorego na nowotwór, e, spraw męskich też. I, i, i też e, mają dwójkę dzieci, dwóch synów.
Pan widzi twoją, twoją modlitwę. Adrianno, ma na imię Adrianna, ta siostra, która będzie nas słuchała. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Maryjo, Matko i Królowo naszych serc. Święty Grzegorzu, Cudotwórco, Biskupie. Święty Józefie. Teraz będzie modlitwa wstawiennicza. Proszę, zróbcie tu przejście przez środek. <clears throat> Do, tutaj do schodów jest nas tutaj dzisiaj niewielu, ale, ale też musi być porządek, więc proszę, nawet dobrze byłoby, żeby osoby ze środka kościoła tutaj wyszły sobie na zewnątrz, bo jest właśnie piękna pogoda, żeby tak się nie ściskać tutaj, nie tłoczyć. Kiedy będzie modlitwa, można pokazać zdjęcia swoich bliskich. W czasie modlitwy nie rozmawiamy, żeby skupić się na modlitwie, można mówić e, Zdrowaś Mario, kiedy kapłan położy rękę w sercu i dokończyć tą modlitwę. Można też czekając jeszcze, chociaż dzisiaj będzie, nie będzie też długo się czekać na modlitwę, no można jeszcze odmówić na przykład różaniec, może koronkę, czy po modlitwie też wstawienniczej. I też zawsze przypominam również i teraz, że nie robimy zdjęć, nie kamerujemy. Absolutnie teraz, bo musi być ta modlitwa przeżywana w takiej dyskrecji, spokoju. I czasami się będzie zdarzać, że ktoś omadlany będzie miał spoczynek, nawet niektóre osoby będą miały pierwszy raz spoczynek. I także te, które będą słuchały tej modlitwy, będą miały też niektóry spoczynek i doświadczały uwalniania, uwalniania przez krew Chrystusa. I, i właśnie również i to, że tylko jesteśmy omadlani przez jednego z kapłanów, także nie podchodzimy do drugiego. Więc teraz będzie ta modlitwa.